Okej, dzień dobry. Chciałem tylko Państwu pokazać, dziękuję w ogóle za wysłanie tej, tej, um, tego drugiego ramienia. Ale to jest zupełnie inne ramię, proszę zobaczyć. To ramię to nie jest tak, że ta część tutaj, która tutaj jest, o, ona się ułamała tutaj. To po prostu było konstrukcyjnie zupełnie inaczej zrobione. Ten otwór, który tutaj jest, widać, po prawej, tam jest po prostu gwint, który jest nakręcany na taką część, która jest, która jest bardzo słabo widoczna w tej ścianie, więc nie potrafię nawet powiedzieć, jak to wygląda. A to wygląda, jakby to była jakaś taka głowica, do której to się montuje, która była zamontowana na stałe w ścianie. A w tym wypadku też ten otwór jest tutaj, ale on jest zauważalnie mniejszej średnicy i nie wiem nawet, czy ma tam gwint, czy nie ma. Nie wygląda na to, żeby miał, jeśli mam być szczery. On jest na pewno dużo mniejszy, ten, ta średnica tego gwintu. Znaczy tego otworu w każdym razie. I to wyraźnie jest nakręcane na, nie wiem, na jakieś kolanko, czy na coś innego, na jakiś taki całkiem solidny element, do którego to można przymocować. No właśnie, a teraz proszę zobaczyć, jak to wygląda tutaj w ścianie. W ścianie wygląda to w ten sposób i tu jest ten gwint taki, który teraz słabo jest widoczny, na który było to nakręcane. Ten element w środku to jest coś, co według tego, co ja tutaj widzę przynajmniej, już spróbuję może włączyć um, ten, włączyć lampę. Ok. Proszę zobaczyć, tam jest, właściwie nawet trudno powiedzieć, co to jest, ale to jest tak, jakby to było coś wkręcone, co przyszło razem z tym, no być może to jest jakieś wkręcone, nie wiem, ale wygląda na to, że jednak ten, żeby to zamontować w ten sposób, tak, z tym gwintem, prawdopodobnie trzeba to wykręcić. Tylko że to nie wygląda na coś wykręcanego, bo tutaj nie ma gwintu, znaczy nie ma w sensie takiego jakbyś wykończenia takiego jakby śrubowego, który można by złapać. Wygląda, że to jest po prostu okrągłe zupełnie. Ja spróbuję zdjąć zaraz ten, um, znaczy zjeść, zdjąć te pakuły, które tutaj ktoś założył, ale generalnie pod tym to, to nie wygląda tak, żeby tam było kolanko, do którego można by było ten, ten element wkręcić. Zresztą nawet jakby, to on będzie o wiele głębiej niż, niż najprawdopodobniej ja mógłbym to zrobić, więc prawdopodobnie i tak bym musiał ścianę rozkuć. Więc albo tutaj jest w środku coś, co Państwo, bo to, to na pewno co tam jest w środku, to nie jest, to, to jest coś, co przyszło razem z tym, z tym zestawem. Być może jest to składowa tego, tej samej baterii podściennej, nie wiem, chyba tak to nawet wygląda, szczerze mówiąc. Być może tego mi właśnie brakuje, może to się daje wykręcić i tam musi być zamontowane coś innego, co jest konstrukcyjnie znacząco inne, bo, bo tutaj to powinno, wygląda na to, że tam powinno być coś takiego, w co to się wkręci, więc to musiało być, nie wiem, zupełnie coś innego w każdym razie. Chyba trzeba byłoby zobaczyć w tych nowych, nowszych bateriach, kompatybilnych z tym ramieniem, jak ten element tam wygląda i czym on tam właściwie jest i jak on, może zdjęcie by się też przydało, I żeby zobaczyć, czy to w ogóle da się tutaj zamontować, bo to na pewno nie nakręcę, bo nawet próbowałem, tylko tutaj po prostu nawet, proszę zobaczyć, jaka jest średnica. To jest, to nawet nie wchodzi w to. Tutaj po prostu to by tak wyglądało, ale w ogóle to nie ma szans się w ogóle wkręcić oczywiście, bo nie ma w co najzwyczajniej w świecie, więc no niestety nie mogę żadnego użytku z tego zrobić obecnie.